Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator 25 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się wycinką drzew. Jak widzicie, poza odcinkiem postawiłem sobie w tym miejscu tartak. No bo ogólnie taka obróbka drewna jest bardzo opłacalna w tym farmingu. W poprzednim też w tym dodatku Platinum było to bardzo opłacalne. No i też dodatkowo zakupiłem sobie taki fragment lasu właśnie w tym miejscu, więc dzisiaj sobie powycinamy te drzewa. No i dostarczymy trochę drewna tutaj, żeby oczywiście to się przetwarzało, żeby zarobić pieniądze na dalszy rozwój gospodarstwa. Też na tym polu zasiałem sobie trawę, żeby tutaj w przyszłości troszkę sobie to rozbudować. Będę chciał postawić jakieś wiaty oczywiście. Jakieś tam inne budynki, może jakiś warsztat, zobaczymy. Więc tu będę chciał sobie ten teren przeznaczyć na budowę gospodarstwa. Na razie tutaj oczywiście pojawił się tartak. Okej, wytnijmy nasze pierwsze drzewo. No i to chyba nawet jest drzewo, które będę mógł ręcznie przenieść, nawet nie potrzebuję wyciągarki. Więc sobie tutaj wytnijmy, żeby nam nie przeszkadzało. Jest to jakiś rozstrzeplin, czyli jakieś tutaj nowe drzewo. Okej, podnieśmy sobie go ręcznie. No tu raczej dużo drewna nie będzie, bo to jest małe drzewko. No, 126 litrów, ale teraz już przejdziemy do większych drzew, tylko to po prostu chciałem wyciąć, żeby mi nie przeszkadzało w tym miejscu. Okej, dalej mamy już coś większego, jest to brzostownica japońska, niecałe 9 metrów wysokości. O, też jak widzicie mamy trochę inną animację, jeśli chodzi o wycinkę tych drzew, ta piła jest tutaj bliżej tego drzewa. Okej, no i tutaj mamy 700 kg. Więc tu już oczywiście potrzebujemy wyciągarkę leśną do tego. No jest to oczywiście mój ulubiony sprzęt, jeśli chodzi o dodatek do poprzedniego farminga, ponieważ tam się pojawiła ta wyciągarka, no i tu również jest ona dostępna. Bo jest to mój ulubiony sprzęt, jeśli chodzi o transport drewna, pod warunkiem, że mamy tartak w okolicy naszego lasu. No bo jeśli musielibyśmy już wieźć to drewno na jakieś dalsze miejsce na mapie, no to jednak wtedy już nie byłoby aż takie opłacalne. Wtedy bardziej by się opłaciło załadować to drewno na jakąś specjalną przyczepę albo na jakąś naczepę i przewieźć to za pomocą ciężarówki. No ale w takim przypadku jak mamy tartak w pobliżu lasu, no to jest to bardzo fajne i wygodne rozwiązanie, no bo ta wyciągarka kosztowała kilka tysięcy chyba, nie pamiętam nawet dokładnie, ale chyba mniej niż 10 tysięcy. Okej, teraz mamy już trochę więcej tego drewna. Więc jest to naprawdę bardzo fajny sposób. Tutaj wytniemy sobie trochę tych drzew, no i myślę, że w jednym z kolejnych odcinków posadzimy sobie też nowe drzewa, no bo jak tutaj wytniemy, no to trzeba będzie coś posadzić nowego, żeby oczywiście zaopatrywać nasz tartak w nowe dostawy drewna. Okej, tu mamy chyba jakąś brzozę, tak, mamy tutaj brzozę. Też niecałe 9 metrów. No postaram się to jak najniżej wyciąć, żeby te pniaki nie przeszkadzały, no i też po prostu, żeby jak najwięcej drewna się nie zmarnowało. Okej, oczywiście sobie to zapinamy.
Tak, będą takie małe pniaki, to nawet nie wiem, czy będę je usuwał. No chyba, że będzie już ich bardzo dużo i będą mi przeszkadzać, no to wtedy sobie pewnie wypożyczę tą maszynę do usuwania pni. No i sobie to pousuwamy. A na razie nie będę się tym zajmował, na razie sobie wytniemy te drzewa, no i posadzimy później jakieś kolejne. Chociaż jeśli chodzi o kolejny odcinek, no to myślę, że w kolejnym odcinku rozpoczniemy sobie hodowlę owiec oraz kóz. No bo też są to zwierzęta, które nie wymagają zbyt dużo opieki. Praktycznie od wiosny do jesieni mogą sobie skubać trawę na pastwisku, więc nawet nie trzeba ich za bardzo karmić. No a później ewentualnie w zimie trochę im siana się przywiezie. No dają one mleko oraz wełnę, które można sprzedać za fajne pieniądze, a później można też zainwestować w jakąś fabrykę, żeby przetwarzać to mleko kozie oraz wełnę od owiec. Okej, tu mamy sosnę, która ma ponad 20 metrów, chyba 26, a nie, 25, no niecałe 26 metrów. Oczywiście wycinamy jak najniżej. I zobaczmy, czy nam się to przewróci. Zablokowało się tutaj. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z wyciągnięciem tego drzewa, ale chyba raczej nie. Tutaj jak pociągniemy, to ładnie tutaj poszło nam to drzewo. W sumie tak się zastanawiam, czy nie zainwestować sobie też w tartak na mapce amerykańskiej, bo tam też mamy trochę lasu, trochę drzew. No poza odcinkiem sobie testowałem i zyski są bardzo fajne. Jeśli tutaj zapełnimy ten tartak, no to miesięcznie przynosi on nam bardzo fajne zyski, chyba 20 albo nawet 30 tysięcy. Więc jest to bardzo fajna opcja na start, żeby rozwinąć gospodarstwo. Taki tartak bardzo szybko się zwraca. Więc też się zastanawię nad tym tartakiem, jeśli chodzi o mapkę amerykańską. Też chciałbym trochę tę serię prowadzić w inny sposób, żeby jednak tutaj zarabiać w trochę inny sposób. No ale zobaczymy, może postawię sobie tam tartak, żeby też troszkę przyspieszyć rozwój gospodarstwa. Przy okazji też będę mógł wyciąć trochę drzew, co pozwoli mi na przykład no po prostu powiększyć sobie na przykład pola, albo postawić jakieś budynki może, jakieś może zagrody dla zwierząt czy coś. Jakieś może też wiaty, więc zobaczymy, zastanowię się nad tym też na mapce amerykańskiej. To była opcja na pewno ciekawa, pod takim względem szybkiego rozwoju gospodarstwa. No widzę, że trochę mamy tutaj tych małych drzew. Ale tam jest jakieś większe, tylko najpierw będziemy musieli wyciąć jakieś mniejsze, żeby się do niego dostać. Więc najpierw wytnijmy sobie te małe, to jest chyba jakaś sosna mała. Czy nie, to jest coś... Nie, to jest wiąz drobnolistny. No to jest małe drzewko, więc to sobie tutaj wytniemy. No i to... O, to nawet zniknęło, więc... No niestety nic z tego drzewa nie będzie. Ale za to tutaj mamy jakieś większe drzewo, co to jest? Lipa. Okej, mamy lipę, ale... No widać, ten pień jest bardzo duży. Okej, przez chwilę się zastanawiałem, czy ta piła sobie poradzi, no ale musi sobie oczywiście poradzić, tylko czy ja mogę to wyciąć w jakiś inny sposób, żeby jak najwięcej tutaj tego drewna wykorzystać?
Akurat tak to drzewo rośnie, ale okej, jak obrócę trochę piłę, no to sobie wytniemy. Okej, w ten sposób sobie to zetnijmy. No i tutaj zdecydowanie dłużej trwa wycinka takiego drzewa. No więc fajnie jest to zrobione. Na razie tej połowę wycięliśmy. No muszę uważać, żeby nie puścić przycisku odpowiedzialnego za cięcie drzewa, no bo jak puszczę, no to chyba od nowa będzie tutaj to trwało. Okej, jeszcze kawałeczek. Jeszcze odrobina i już będzie wycięte drzewo. Okej, udało się wyciąć i tu mamy 5 ton, więc tutaj już konkretniejsze drzewo. Tylko przez to, że w ten sposób to wycinałem, no to się nie przewróciło, ale teraz jak szarpniemy ciągnikiem, to o, ładnie tutaj poszło, tylko żeby na ciągnik nie spadło. No i tutaj trochę tego drewna będzie, więc tu bardzo fajne drzewo. Ale zobaczcie, jaki ma duży pień. Jestem ciekaw, czy takie drzewo może jeszcze większe urosnąć. O, no i tutaj mieliśmy chyba aż kilkanaście litrów drewna, kilkanaście tysięcy litrów drewna, więc tutaj no to było konkretne drzewo. Szkoda, że tak mało jest tych drzew, nie widzę żadnego takiego w okolicy już. Okej, tu mamy jakieś znowu mniejsze drzewko. Tu jest chyba jakaś sosna, to sobie ją wytniemy. To mniejsze nawet nie wiem, czy mi się chce bawić, ale wytnę może, żeby mi po prostu nie zajmowało miejsca, bo tutaj sobie coś posadzę, nowe drzewo jakieś. No i to chyba nawet sobie ręcznie weźmiemy. No to mamy sosnę, która ma 6 metrów. Więc to sobie wrzucimy, żeby nam nie przeszkadzało. No też niewiele tego drewna było z tego. Z tej dużej sosny już powinno być więcej. 32 metry. No i tu mamy już dość wysokie drzewo. Oczywiście jak najniżej sobie to wycinamy. O, tutaj przez chwilę ta piła przyspieszyła. No i teraz znowu zwolniła. Okej, zapnijmy sobie to. O, tu jeszcze jakiś kawałek drewna wypadł, 6 kg, a też sobie go wrzućmy. A teraz też jest fajna funkcja, że jeśli klikniemy przycisk odpowiedzialny za przemieszczanie się pomiędzy maszynami, to wsiądziemy do maszyny, w której ostatnio siedzieliśmy, więc też fajna funkcja, tak jak tutaj jest to przydatne, no bo nie muszę się przełączać pomiędzy maszynami, tylko sobie od razu wsiadam do tego ciągnika. No i tutaj pytanie, czy uda nam się to zmieścić? <clears throat> Może być problem, chyba podjedziemy sobie z drugiej strony.
Na szczęście tutaj też mamy trochę miejsca, żeby sobie wjechać. Tylko nie wiem, czy nie przyciągnę, sobie troszkę przyciągniemy tutaj tą linkę. No i okej, możemy tutaj dostarczyć kolejne drewno. I bierzemy kolejne drzewo, może teraz tutaj. Bo chyba jak będę sadził drzewa, to sobie tutaj zrobię parę takich rzędów drzew. Tylko ja raczej będę sadził chyba te drzewa iglaste, jakieś może sosny. Bo wydaje mi się, że one chyba się najbardziej opłacają też pod tym względem, że są bardzo łatwe do wycinki, no bo nie musimy bawić się z tymi gałęziami. Okej, tu jest wiąz drobnolistny. Niecałe 7 metrów, więc nie jest jakieś duże drzewo. Chociaż pień jest dość duży, więc może trochę będzie tego drewna. Mamy 1 tonę. O, jak nam poleciał tutaj ten kawałek drewna, tutaj to drzewo jak nam poleciało. Okej, mamy już chyba prawie 25 tysięcy litrów drewna, no jeszcze trochę sobie oczywiście powycinamy. Zobaczcie, ile tutaj śladów nam się narobiło w tym miejscu. O, tu nie wiem, czy sobie nie wyrównam, trochę nie wygładzę tej górki. Bo taka nam się zrobiła mała hopka. Okej, tu jakaś sosna, może weźmiemy sobie dwa naraz drzewa. No bo tu mamy jakieś mniejsze, tu też nie wiem, co to jest, jakiś wiąz czy coś innego. Więc raczej nam nie powinno przekroczyć chyba tutaj 6 ton jest maksymalnie. Na tą wyciągarkę możemy zabrać. A nie, to jest lipa, okej. Tylko tu mamy mniejszą, już nie mamy takiej dużej, jak przed chwilą wycinaliśmy. Ale ponad 7 metrów. Ciekawe, czy to mogę ręcznie? Nie, nie mogę. Nie, to chyba ręcznie można maksymalnie 200 kg podnieść, nie pamiętam dokładnie. Ale okej, podjedźmy sobie z tą wyciągarką, o, jak nam ta lipa skoczyła tutaj na bok. Troszkę sobie przyciągnijmy to drzewo. No i tu podjedźmy jak najbliżej, żeby nam złapało. Tutaj kolejne drzewo, weźmiemy sobie tą sosnę, wytniemy. A tutaj mamy kilka rodzajów sosen, więc zobaczę tutaj w jednym z kolejnych odcinków, pewnie jak będziemy sadzić, to sobie zobaczę, jaką posadzę. A, nie złapie nam, musimy trochę bliżej podjechać.
No ale tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku raczej rozpoczniemy sobie hodowlę owiec oraz kóz. No a może potem sobie posadzimy jakieś nowe drzewka, no bo tutaj trochę pusto się zrobiło teraz w tym miejscu. No oczywiście też pasuje na bieżąco uzupełniać zapas drewna w tym tartaku. Też nie wiem, jak to wygląda, jeśli chodzi o rośnięcie tych drzew, jak długo one rosną, ale no na razie tutaj zrobimy dość spory zapas. No a później jak posadzimy sobie jakieś nowe drzewa, no to będziemy mieli oczywiście kolejne drewno tutaj do przetwarzania. Okej, ja mam chyba tutaj do końca ten teren. O, tak jak tutaj ta droga idzie, tutaj droga jest chyba granicą mojego terenu, więc jeszcze widzę, że trochę tych drzew jest. Ale raczej sobie tak z brzegu powycinam te drzewa. No i później tutaj przy brzegu posadzimy sobie kilka rzędów nowych drzew. O, tu mamy jakieś duże drzewo. Czy to znowu jest ta lipa? Nie wiem, zaraz sprawdzimy sobie. Tu jest jakieś małe drzewko, ale to sobie może później wytnę, bo to... Na razie weźmy sobie takie duże i to jest brzostownica. Okej, trochę mi te krzaki przeszkadzają, ale... Jakoś tutaj widać tutaj ten pierścień wokół drzewa. Okej, mamy tutaj prawie 3 tony, więc troszkę drewna będzie. Podpinamy sobie to do wyciągarki. O, znowu tak ten ciągnik szarpnął, że aż to drzewo skoczyło sobie. Może troszkę je przyciągnijmy bliżej, żeby to tak nie latało nam na boki. Ale jak ten tartak przyniesie mi fajne zyski, to chyba się zastanowię nad postawieniem tartaku na mapce amerykańskiej. Ewentualnie mogę jakiś mniejszy tartak postawić, ale tam też tartak na pewno się przyda pod tym względem, że też są jakieś punkty skupu, które przyjmują drewno. A właściwie to jakieś deski, jakieś belki i tak dalej. No i mamy też chyba te punkty, gdzie przewozimy jakieś deski, inne produkty i możemy robić jakieś chyba zabawkowe ciągniki, jakieś drewniane, jakieś chyba powozy. Więc też na pewno by to było fajne i przydatne pod tym względem. Więc sobie zobaczę, czy tam nie postawię jakiegoś tartaku. <clears throat> Przy okazji też trochę drewna drzew mógłbym wyciąć, żeby powiększyć pole albo jakieś budynki postawić.
Okej, tu mamy kolejną lipę. Niecałe 10 metrów. I zobaczmy, tutaj ponad 1 tona, więc znowu będzie tutaj spora dostawa drewna. Oczywiście przyciągnijmy sobie to, żeby to tak nie latało na boki. No ale widać, ten ciągnik bez problemu sobie radzi z tą wyciągarką, nie ma problemu nawet pod górkę, żeby wyjechać z jakimś większym drzewem. Więc bardzo mnie to cieszy, mamy już prawie 35 tysięcy litrów drewna. No myślę, że wytniemy sobie jeszcze jakieś jedno drzewko albo dwa na odcinku. No a resztę pewnie poza odcinkiem sobie powycinam, żeby tutaj uzupełnić ten zapas. O, tu widzę, że jakaś fajna sosna jest, to sobie ją wytniemy. No i może jakieś jeszcze jedno drzewko sobie za chwilę wytniemy. No i będziemy kończyć, a resztę sobie tutaj uzupełnię poza odcinkiem. Okej, kolejna sosna, 25 metrów. No też powiem wam, że bardzo fajnie wygląda tekstura tutaj tego lasu, tutaj tej ściółki leśnej. Jakieś tutaj mamy, tu jakieś listki, tu jakieś kamienie, jakieś korzenie, jakieś gałązki, które leżą sobie, tu jakaś trawa, jakieś kwiatki. Naprawdę bardzo fajnie to jest to zrobione, bardzo różnorodnie. Tu jakieś inne jest, jakieś tutaj gałęzie leżą. Tu jakaś koniczyna sobie rośnie nawet, o, tu jakieś krzaki. No, zobaczcie, ten ciągnik bez problemu tutaj ciągnie takie drzewo. Jedziemy 30 na godzinę, pewnie nawet i 40 by pojechał. Teraz trochę zwolnił pod górkę, ale widać radzi sobie bardzo dobrze. No i na razie to jest nasz jedyny ciągnik, ale pewnie w niedalekiej przyszłości też trzeba będzie sobie zakupić jakiś drugi. Też na pewno będę chciał zakupić jakieś kolejne pola, żeby też trochę pobawić się w uprawę różnych roślin. Na razie będę chciał zasiać na wiosnę ryż długoziarnisty na moich polach. <clears throat> No a później zobaczymy. Okej, tu jest jakieś duże drzewko. Pewnie też jakaś kolejna lipa albo brzostownica. Zaraz się przekonamy. Więc jeszcze sobie to wytniemy i jest to brzostownica, 12 metrów. A w tych krzakach to prawie nic nie widać. Okej, chyba teraz łapię. Okej, ponad 2,5 tony drewna. Znowu będzie spore tutaj uzupełnienie tego tartaku.
Okej, zobaczmy, jak od zera wystartuje ten ciągnik pod górkę z takim drzewem. Widzę, że bez żadnego problemu tutaj wyjechał. No to jest bardzo fajne, bo do takiego transportu drewna nie potrzebujecie jakiegoś mocnego ciągnika, tylko wystarczy taka wyciągarka leśna. No i można w bardzo łatwy i szybki sposób dostarczać drewno do tartaku. Mamy już ponad 40 tysięcy litrów drewna, nie wiem, maksymalnie chyba tu jest 50 tysięcy. No ale resztę sobie uzupełnię poza odcinkiem. No a jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć!